I dzisiaj rozpoczynamy nowy rok szkolny. Na dzisiejszej uroczystości witamy bardzo serdecznie przedstawiciela Wydziału Konsularnego i Polonii w Rzymie, pana Rado, Radosława Brudnickiego. Czyńczyńską, Gruno Czyńczyńską.
Czajczyńską.
Sorry. Wszystkich rodziców oraz was, koleżanki i koledzy.
W naszej szkole pojawili się również nowi uczniowie. Są to pierwszoklasiści, przed, przedszkolaki oraz nowi uczniowie w klasach starszych. W imieniu całej społeczności szkolnej witamy Was serdecznie i cieszy, cieszymy się, że wstąpiliście w mury naszej szkoły. Pamię-
Witam wszystkich tych, którzy w tym roku zaczną pierwszą klasę i tych wszystkich, którzy będą kontynuowali naukę. Wreszcie ta szkoła będzie się uśmiechać, bo ja dzisiaj tak przeszłam sobie klasy i muszę wam powiedzieć, że one bez was są bardzo, bardzo smutne. Życzę wam dużo siły, zapału do nauki. Rodzicom życzę samozaparcia i też siły, ponieważ doceniam bardzo wysiłek rodziców, a nauczycielom yy, nowych pomysłów i, i wszystkiego najlepszego. Szczęśliwego nowego roku szkolnego.
Postaram się bez mikrofonu, bo bardziej potrafi szumić. Pani dyrektor, drodzy nauczyciele, drodzy rodzice, uczniowie. Bardzo miło mi być dzisiaj z wami na rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Proszę w imieniu całej ambasady R P, w szczególności w imieniu kierownika Wydziału Konsularnego i Polonii Bartosza Skwarczyńskiego, przyjąć serdeczne pozdrowienia i podziękowania.
W szkolnej przygodzie.
By każda, by każda lekcja was, was, was czegoś uczyła. By, pasa, by praca domowa trudna nie była.
Żeby zawsze działo się coś ciekawego.
Żeby nigdy was nie spotkało nic przykrego.
Uczcie się pilnie, cieszcie się młodością. Niech każdy dzień w szkole wam mija z radością.
A cy, a wy składamy najlepsze życzenie.
Samych sukcesu i powodzenia.
Głowa do, głowa do góry, plecy na plecy.
Pora edukacji stanąć naprzeciw.
By praca domowa trudną nie była, żeby zawsze działo się coś ciekawego i nigdy nie spotkało was tu nic przykrego. A więcej najlepsze życzenia, samych sukcesów i powodzenia.
Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj mogę spotkać się ze społecznością polskiej szkoły w Ostii. Bardzo miłe spotkanie z tutejszymi dziećmi, które widać, że po powrocie z wakacji są troszeczkę nieśmiałe, niezdecydowane, ale również przekonane o tym, jak ważna jest dla nich edukacja w języku polskim. Myślę, że przy wsparciu i determinacji ich rodziców ten rok upłynie im w bardzo dobrej atmosferze, czego im oczywiście bardzo życzę.